Jest, jest, jest! Na kanale Janka Stefańczaka, właściwie Janusza Stefańczaka, widzimy już 1000 subskrypcji. Zajęło mi to 6 miesięcy i 2 tygodnie. Czy to szybki okres? Ocencie sami. Pierwszy mój film na YouTubie ukazał się 23 maja 2020 roku. Został on nagrany w Warszawie, którą właśnie na filmie prezentuję. I znowu wpuścili mnie w kanał. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. 20 grudnia 2020 roku. Znajdujemy się w Warszawie. Tu wszystko się zaczęło i tu dzisiaj wróciłem po pół roku, mając 1000 subów. Reszta informacji za chwilę. Zakładam maseczkę, żeby mnie nie szczapili. O. Pozdrawiamy Zieloną Górę! Wszyscy widzą ich działania, nic nie mogę, proszę pana. Wszyscy widzą ich działania, nic nie mogę, proszę pana. Bułgaria, Złote Piaski, witamy bardzo serdecznie. Cóż ciekawego dziś, co będzie dzisiaj, zaraz wszystkim przedstawię. O Michale, Michale, tutaj mnie nagrywasz. Witamy bardzo serdecznie, Celek nie przeszkadza. Tak oto wygląda moja praca w domu.
Siema Janusz, tu taksi Spychu z synem, żona nagrywa. Z tej okazji od żony, że ty masz 1000 subskrypcji, także gratulacje od nas. Dostałem czapeczkę. Piękna, nie? Wyglądam jak, już nie powiem co. Także pozdrawiam jeszcze raz, do zobaczenia, wspieramy się. Jeszcze raz gratulacje, łapeczki z okazji 1000 subskrypcji. Nara.
Martynka to, Martynka tamto. Siema. Drogi Janku, z okazji 1000 subskrypcji składam Ci najserdeczniejsze gratulacje. Dalszych sukcesów. Trzymam za Ciebie kciuki i rozwijaj siebie, rozwijaj swoje pasje, bo jesteś w tym świetny. Pozdrawiam Ciebie, Twojego syna i co? I powodzonka. Widzimy się na następnych live'ach.
Cześć, polecam Wam kanał Janka Stefańczaka. Wchodźcie, wbijajcie, nie zawiedziecie się. Polecam.
Witam, witam, witam. Pozdrawiam ze słonecznego dzisiaj Pucka. Dawid Pomorski, Stowarzyszenie Port. Chcielibyśmy pogratulować Januszowi Stefańczakowi wspaniałego wyczynu. 1000 subskrypcji. Janusz, jeżeli się za coś weźmiesz, nie ma takiej opcji, żebyś tego nie osiągnął. Gratulujemy jeszcze raz, powodzenia. Bądźcie z nim, człowiek warty i godny polecenia i godny uwagi. Pozdrawiamy jeszcze raz z nas Zatoki.
Witam, mam na imię Natasza.
Janusz, wielkie gratulacje z okazji 1000 subów. Życzę Tobie dużo sukcesów. Lubię z Tobą podróżować, bo naprawdę masz fajny kanał. I życzę powodzenia, trzymam kciuki. Всего самого хорошего, успехов. И чтобы канал развивался и было много подписчиков. И буду держать кулаки. Пока!
Siemanko, tu Michał. Tym razem z drugiej strony obiektywu. Jesteśmy w Warszawie. Filmik nakręcony, żeby pogratulować Jankowi 1000. suba na kanale Janusz Stefańczak oraz życzenia dalszych sukcesów i wytrwałości w prowadzeniu kanału. Pozdrawiam, cześć.
Cześć! Hello! Witam wszystkich. Nazywam się Len z Filipiny i mieszkam w Polsce. I pozdrawiałam wszystkich. I teraz witaj, witaj Janusz. Pozdrawiałam i miło się poznać z TikTokiem i gratulacje twojego kanału YouTube z poznać tysiące followers.
Gratulacje, gratulacje, hejka, hejka! Od Rafała Hejki gratulacje dla Janusza. Masz pierwszy 1000, czekamy na następny.
Cześć, tu Monika z kanału Ankara moimi oczami. Chciałam Ci, Janku, pogratulować 1000 subskrypcji. Życzę Ci, żeby było nawet milion razy więcej. Jestem z pieskami na dworze. Więc no co, gratuluję i życzę kolejnych subskrypcji, kolejnych wyświetleń. Wszystko co najlepsze. No i przy okazji zdrowych, wesołych świąt dla Ciebie i dla wszystkich Twoich widzów, żeby spełniały się marzenia i żeby było jak najlepsze w tym nowym też roku, bo wszystkiego dobrego w nowym roku od razu przy okazji. I co? Do następnego spotkania. Görüşürüz!
Cześć, jestem Paweł Wańczko, no i między innymi jestem kolegą od ponad 30 lat Janusza Stefańczaka. Byłem też bohaterem jednego z filmów z Parku Tysiąclecia, który Janusz nakręcał. Tematyka dotyczyła oczywiście zabaw z czasów młodzieńczych, czyli zawodów międzyosiedlowych, zawodów żużlowych. Powspominaliśmy troszeczkę, było wesoło, fajnie, łezka w oku się zakręciła. Ale nie o tym. Janusz Kręci dużo różnych filmów na różne tematy. Zapraszam, dlatego chciałbym tutaj Was wszystkich zaprosić na kanał na YouTubie Janusza Stefańczaka. Wchodźcie, oglądajcie, lubcie, bo każdy znajdzie coś dla siebie. Tematyka jest różna. Tak jak powiedziałem, warto, naprawdę. Janusz Stefańczak, kanał YouTube, zapraszam.
Hello everyone! My name is Diane. I'm from Philippines. Personally working here in Hong Kong. Today is my off day, and I'm here in Discovery Pier in Hong Kong. I just want to say hi to Janice. Hello, Janice, how are you? Hope you're doing well. Stay safe always. And I hope you're having a good day. God bless. And happy Sunday to all.
Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przesłali mi swoje filmiki i pozwolili na udostępnienie swoich twarzy. Dziękuję, do usłyszenia na YouTubie, TikToku oraz w różnych mediach społecznościowych, no i w realu.